Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mały miksik za 33. Mamy szczęśliwe linie za 3 zł. Zakupiłem multi multi, wysłałem, miałem 3 zł. Aż 3 zł miałem w multi multi. Szok i niedowierzanie. No więc wziąłem szczęśliwe linie. Król Cash z numerem 15, szczęśliwe linie z dziesiątką. Złoty cios z numerem 21. I tu będzie cios, czy nie? I krzyżówka z numerem 15. Na razie nic tu nie ma. No, to co, nie przedłużając, lecimy. Bo co z tym koksem? Przybliżamy, żeby było widać w całości i lecimy. Raz, dwa, trzy. Gonisz ty. I co mamy? Wino. Wino gronko. Nie ma. Korona królów. Ujdziemy na szczał. Dobrze, nie ma korony? Nie ma. Kwiatek. Czy mamy gdzieś kwiatek? Nie widzę. Dzwonek. Do drzwi. Idziemy na szczał. <coughs> Przepraszam bardzo, ale przeziębiony znowu jestem. Masakra. Pogody takie. Raz ciepło, raz przymrozki jakieś coś. No ale co zrobić? Serducho. I co? Diament. Tu już nie będzie garnuszka. Diament. I co my tu mamy? Pomarańcz. Zmieniłem nożyk na czerwony, bo ktoś tam mi pisał, że czarny odpycha pieniądze. A tak nie do końca może, wiecie. Serducho było. Bo na tym czarnym tam więcej niż na tym czerwonym wydrapałem, można powiedzieć. No ale. No ale. Bananik. I mamy cytryna. Nie ma. Biedra. Mamy jedną. Grucha.
Chłopaki nie płaczą, grucha. <laughs> Nie ma. I co mamy? Tego krabisko. Klucz, klucza nie ma. Sące. Sące jest. Tego owocu nie ma. Sonic. Sonika też jeden tylko. Sztabeczka. Księżyc. I ostatni. Niestety mamy truskawę. I to by było na tyle. Czyli multi, multi nie pomnożyłem. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia. No to lecimy z królem. Z królem kasy. 19, 15, 24, 32 i 58. A mamy 31, 39, 25, 52, 41, 42, 48, nie mamy w ogóle, 54, 14, nic to nie wróży dobrego tu, 36, 35, 34, 46, 23, no same wiadomo oboczki, 17, 56, 26, 51, 21 i ostatnia szansa 49. Dziękuję za uwagę. R, H. Nie będę królem kasy, nie będę. No to teraz ten złoty cios, niech mnie dobije jeszcze i na koniec i dziękujemy za uwagę. 25, 12, 2, 19 i 26. Na premierce fajnie wyszło w tym.
W tym ciosie, ale zobaczymy teraz. Gdzie to tu jest? Tu. Znowu nie odkrył. 28, 21, 4, 31, 35, 24, no nie ma. 23, 1, 29, 27. Kiepsko, kiepsko. Złoty cios będzie chyba zadany. 39, 37, 18, 9, 22, 36, 34 i ostatnia szansa, no to już chyba wyrobić tego szympansa. SC. Złoty cios zadany. Następny pustak. No to chyba dzisiaj będzie 33 tyły. Literka O. Już tak myślałem, A nie będzie, bo by było A, to już by było wygrane. No ale. No ale. U panie. I co tu datę? O nic. No ale tak to jest z tymi zdrapami naszymi kochanymi. Brok. Pierwsze. Pierwsze słowo brok. Było piwo chyba było brok kiedyś takie. Nie wiem, czy z Elbląga to było? Nie, EB było z Elbląga. Brok, nie wiem. Gdzieś tam chyba też S. Nie wiem, czy jeszcze jest takie piwo Brok. Nie widziałem nigdzie. Chyba upadli albo coś. S. Mamy Bush. Bush. I co dalej? Tu S. By tak, a wpadło, to już by tu 5 słów się utworzyło na samym końcu. No ale szans chyba. H. H to będziemy mieli na końcu. H, H, H. My cię zrobiliśmy. <clears throat> No dajcie te A. No nie dacie. Monety też nie będzie. Literka T. I co dalej?
T. Satelita się pyta, gdzie jest asteroida? T, T. I tu nic to nie daje. Ja pierniczę. O co tu kaman? Literka E. O co tu kaman? Mamy Noe. I to jest na tyle. Jeszcze O było. Oczywiście zjadłem. E to jest E. Możemy znowu E. Teraz E. M by się teraz przydało. Ale będzie na pewno F albo G. A nie, bo jest I. Nic tu nie da, to będzie brakować. No, Gil. I. I. Poszło. No nic. Hindi, hindi, hindi i indi, hindi. Hindi, hindi. To 20 C, U. No, także wszystko już wiemy. Na 33 wkładu dostaliśmy złoty cios. Mamy 33 do tyłu. Nic tutaj nie wpadło. No nic, będziemy próbować dalej. W końcu coś może wleci. Nożyk czerwony i też nic nie przyniósł. Tak samo jak i czarny, czy różowy, czy kurczę pastylowy. Nieważne, nie wierzę w takie tam, że jakieś tam nożyki czarne odpychają, nożyki czerwone przyciągają. No macie pro. No, także to jest tylko i wyłącznie od nas zależy, jakie wybierze się zdrapki. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. No i to pozdrawiam. Dużo słoneczka życzę, bo mi się nie ma. No i czekamy do tej wiosny, żeby już się ciepło robiło ciepło. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!